Pudry rozświetlające w drogeryjnej cenie? Zobaczmy. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jest dzień, w którym porozmawiamy sobie na temat pudrów rozświetlających, bo nawet jeśli jesteście fankami i fanami matowego wykończenia skóry, to albo już przyszedł ten moment, albo dopiero przyjdzie ten moment, kiedy docenicie zdrowy, fajny glow na twarzy. Ja zacznę od tego, że jestem posiadaczką cery mieszanej ze skłonnościami do różnych wyprysków i generalnie u mnie bardzo szybko wyrzuca sebum. Więc ja, jeśli chodzi o pudry rozświetlające, jestem taka dość mocno wybredna i ja mam pewne swoje oczekiwania, dlatego że te pudry nie mogą powodować, że ja po godzinie będę wyglądała, jakbym była totalnie spocona. A wiemy, że czasami może się wydarzyć taka sytuacja właśnie przy produktach rozświetlających. Natomiast to, co pudry rozświetlające mają w sobie cudownego, to to, że ożywiają skórę, że ta skóra wydaje się być młodsza, bardziej taka nawilżona i no po prostu taka, wiecie, promienna. Więc przejdźmy sobie do tych produktów, które ja tutaj dzisiaj dla Was przygotowałam. Wszystkie propozycje, które tutaj mam, są propozycjami drogeryjnymi. Maksymalnie cena produktu to powinno być 40 zł, może 40 kilka złotych. I pójdziemy sobie od produktu, który wypada najtaniej, do produktów, które wypadają najdrożej, natomiast półka cenowa jest w miarę podobna. Pierwszy produkt, czyli puder jęczmienny z Paese. Słuchajcie, jest to produkt, który mi na szkoleniu poleciła Dominika Krzyszkowska. Tak, to jest ta Krzyszkowska, która właśnie wypuściła z Paese teraz, no już chwilę temu, kremowe konturowanie. I to jest, słuchajcie, puder, tak jak większość, które tutaj dzisiaj będę miała, który jest rozświetlający, ale nie ma takich, wiecie, błyszczących drobin. Mi bardzo zależy na tym, że jak wejdziecie do światła sztucznego albo wejdziecie do światła słonecznego przede wszystkim, to żeby, wiecie, nie cała twarz nie była usypana taką mini dyskoteką, no nie? Takimi drobinami. No i ten puder z Paese, słuchajcie, on jest bardzo taki fajnie, wiecie, drobno zmielony. Jest, może trochę rozbielać, to jest taka ważna informacja, czyli warto sobie to wziąć pod uwagę, no nie, że jeżeli macie na przykład podkład w kolorze waszej skóry, ale użyjecie tego pudru, to może być tak, że on Was troszeczkę, troszeczkę rozjaśni. On jest bardzo miałki, jest taki jedwabisty.
Posiada taką, wiecie, bardzo leciutką, błyszczącą w sobie, ale nie drobinę, tylko taki miał, tak bym to nazwała, przez co bardzo ładnie utrwala makijaż, a jednocześnie nadaje skórze takiego, wiecie, zdrowego wyglądu. Nie jest tępym matem, tylko jest fajnie wygładzająco, rozświetlający i zarówno skóra dojrzała, jak i skóra młoda będą się z tym produktem lubiły. On fajnie wygląda zarówno jako taki produkt, którym omiatacie twarz, jak i do takiego, powiedziałabym, soft bakingu, czyli nie tego bakingu, który był popularny, wiecie, tam 2,16 i tak dalej, tylko takiego bakingu, jaki używamy teraz, czyli bierzemy bardzo małą ilość produktu na puszek i wtłaczamy w konkretne poszczególne miejsca i on sobie też bardzo fajnie radzi z takim zadaniem. Wypadł ten puder tutaj jako pierwszy, dlatego że mimo, że on chyba swoją oryginalną cenę ma około 30 zł, to ja go bardzo, bardzo często widzę na jakichś takich promocjach w stylu, wiecie, 18, 15, takie naprawdę bardzo, powiedziałabym, sensowne, przystępne ceny. Jego gramatura to jest 10 gram, więc to jest taki, wiecie, w miarę standardowy puder. No i co? Jest wydajny, ma leciutki kolorek, jest naprawdę bardzo fajnym pudrem. Kolejny produkt, który dla Was tutaj przygotowałam, jest to produkt z kolekcji, z tego co mi wiadomo, limitowanej. Jest to kolekcja Kobo, ona się nazywa 10 Years Together. I to jest kolekcja, która wyszła we współpracy z Danielem Sobieśniewskim. Ona wyszła pod koniec roku 2022. I wtedy wyszło tam kilka rzeczy, między innymi właśnie puder rozświetlający i ten puder stał się, słuchajcie, hitem. Wygląda on następująco. On ma taki lekko żółtawy kolor, ma zapaszek swój też taki ładny. I on też jest taką, słuchajcie, super, super miękką taflą. Ja go bardzo lubię używać. O, on jest taki bardziej żółtawy. Mam nadzieję, że to widać teraz. Jest taflą taką fajną na skórze, lekko żółtawą. I to jest puder, słuchajcie, który działa jak, wiecie, jak te słynne pudry z Hourglassa. On jest pudrem wykończeniowym. To jest puder, który oczywiście jak chcecie, to możecie nim utrwalić sobie też makijaż, jeżeli macie takie życzenie. Natomiast jeżeli tylko nim będziecie utrwalać makijaż i niczym więcej, to ten makijaż może naprawdę wyjść taki, wiecie, glowy, no nie?
Ale ja go bardzo lubię używać w momencie, gdy wykańczam sobie makijaż na sobie albo na kimś. I polega to na tym, że wiecie, zapudruję jakimś innym pudrem, na przykład może być to ten jęczmienny. Zrobiłam sobie konturowanie, zrobiłam sobie wszystko i na koniec biorę pędzel i jeszcze wiecie, jakby raz omiatam całą twarz, pięknie mi się scalają te wszystkie kolory, które są na twarzy, a dodatkowo cera jakby nagle łapie taki odświeżony look, który jest soczysty, taki jakby lekko wilgotny w odbiorze. Oczywiście on nie jest wilgotny, <laughs> ale wiecie, o co chodzi, że daje takie eleganckie wykończenie, lekko błyszczące i daje wrażenie takiego właśnie wysokopółkowego produktu, mimo że jest to produkt drogeryjny i kosztuje około właśnie 30 zł. Także widziałam jeszcze, że ta kolekcja jest nadal dostępna w naturze, więc naprawdę bardzo polecam. Zresztą no nie bez powodu też ten puder stał się bestsellerem niedługo po tym, jak się w ogóle pojawił, więc myślę, że to też mówi samo za siebie. Gramatura tego produktu, słuchajcie, to 7 gram. Kolejny puder też jest pudrem w kamieniu i też jest pudrem rozświetlającym i on już się u mnie pojawiał na kanale. I to jest puder, który mam wrażenie, że było o nim głośno w pewnym momencie, a potem, wiecie, słuch o nim zaginął, a on jest cały czas dostępny i cały czas jest, uważam, bardzo, bardzo fajnym pudrem. A o co chodzi? Chodzi oczywiście o Perfectionist Powder z Bell Hypoallergenic. Są dwie wersje tego pudru. Ja w tym momencie akurat mam tę wersję taką różową, czyli to są takie, wiecie, kwiatuszki. Jest tutaj biały fragment i jest różowy fragment. Ten różowy fragment, jak widzicie, ten puder w drogerii, to są takie jakby wytłoczone kwiatki. I puder występuje w dwóch wariantach, czyli z różowymi kwiatuszkami i z żółtymi kwiatuszkami. Ja osobiście wolę ten puder z żółtymi kwiatuszkami właśnie, bo on ma taki po prostu cieplejszy podton i to bardziej pasuje do mojej cery. Ten jest taką wersją po prostu chłodniejszą. To, co jest ważne, żeby powiedzieć o obydwu tych pudrach, one będą rozbielać. No bo ogólnie ten produkt jest naprawdę, naprawdę jaśniutki. W porównaniu do poprzedniego pudru, no to ten jest, widzicie, ja jestem dość blada, a on jest jaśniutki. Więc dwojako można do tego podejść, bo albo może to być pomoc, jeżeli gdzieś tam, wiecie, trochę Wam się przyszalało z ciemnością podkładu, to to może Wam pomóc trochę ten podkład rozjaśnić, no albo osoby takie, wiecie, dość bladolice mogą sobie w całości używać jakby na całą twarz tego pudru lub właśnie możecie tego użyć do takiego wariantu jak w przypadku tego pudru z Kobo, czyli omiecenia po prostu twarzy w takim finalnym efekcie. Ja Wam nie powiem, ile ja już zużyłam opakowań tego produktu, ale trochę ich zużyłam i zawsze lubię mieć gdzieś ten produkt, tak wiecie, gdzieś w szufladzie, no nie? Że jak mi się, nie wiem, skończą jakieś inne pudry takie rozświetlające, to lubię go mieć. I ja nawet go przez długi czas używałam jako takiego solo pudru. To znaczy miałam takie, wiecie, różne okresy i miałam taki okres, kiedy bardziej robiłam sobie ten glow look, no nie, ale ja bez pudru nie lubię być, w związku z czym używam sobie wtedy po prostu takiego pudru, który jest bardziej rozświetlający. On wygląda na twarzy bardzo lekko, można go nałożyć trochę więcej, można go nałożyć trochę mniej. I przy tej swojej lekkości, jak wygląda na skórze, to fajnie ten make-up setuje. No i ja Wam powiem, że no tak jak mówię, no to jest moje któreś z kolei opakowanie i naprawdę bardzo, bardzo go lubię. Jest dostępny, albo go trzeba kupować przez internet, albo trzeba go szukać w szafach Bell. No tu jest takie utrudnienie, że nie wszędzie szafa Bell jest, ale najczęściej na przykład w Hebe możecie go sobie upolować. Kolejny produkt, który dla Was przygotowałam, to można powiedzieć jest takie trochę odstępstwo od mojej własnej reguły, którą mam. To znaczy powiedziałam na początku, że nie jestem fanką takich świecących drobinek na twarzy i nadal to podtrzymuję, ale ten puder jest dla mnie wyjątkiem. I o co tutaj chodzi? Chodzi tutaj o puder z Ibry. On ma taką, widzicie, błyszczącą zakrętełkę. I jest to puder, który się nazywa Glow Transparent Powder numer 3, bo są trzy pudry. Są trzy pudry, które są właśnie w samych opakowaniach. No i ważne, żeby to był właśnie ten Glow Transparent Powder. On ma, słuchajcie, z tych wszystkich pudrów do tej pory, on jest taki dość żółty. Ja go w ogóle mam, dzisiaj go mam na twarzy. Tak to wygląda. Oczywiście tutaj na twarzy jest jeszcze rozświetlacz w tych miejscach. Natomiast solo go mam, wiecie, broda, nos, czoło. To jest ten puder w tym momencie. On ma taki żółtawy kolorek. O. Ale dla porównania Wam pokażę kolorek tego z Kobo.
No one się różnią. Dobra, ten palec to jest Kobo, ten palec to jest Ibra. No, ten z Kobo jest, wydaje mi się, trochę bardziej żółty. No i też ten z Kobo jest prasowany, ten z Ibry jest sypki. I on ma, słuchajcie, w sobie takie bardzo malutkie drobinki. To są drobinki w ciepłym tonie, czyli jakby to się komponuje z tym lekko żółtawym tonem tego właśnie pudru. I te drobinki są bardzo takie, bym powiedziała, eleganckie. Dlatego chyba to jest też puder, który mi, jakby w którym mi to nie przeszkadza, bo nie są te drobinki dla mnie nachalne, ale jest ważne, żebyście to wiedziały i żebyście to wiedzieli, że jednak ten puder te drobinki ma. Ja też wielokrotnie słyszałam, jak używałam na kimś tego pudru, że o, ale on pięknie pachnie, albo ale super się świeci, tak właśnie, wiecie, fajnie. Więc jakby wiem, że podoba się nie tylko mi, <laughs> ale podoba się też również innym osobom. Więc tak jak mówię, małe odstępstwo od reguły u mnie, ponieważ jest to puder, który zawiera takie drobinki, które będą widoczne w świetle słonecznym, które będą widoczne przy aplikacji, ale te drobiny są bardzo takie, bym powiedziała, gustowne i takie no, eleganckie i takie niewybijające się. I ja sobie nawet, słuchajcie, ja sobie tutaj nawet jeszcze zajrzę teraz na twarz. No, wiecie co? Widać je, ale one są naprawdę niewielkie. I wtapiają się w tę twarz. Także myślę, że warto się również tym pudrem zainteresować i ten puder bez promocji, z tego co mi wiadomo, to jest właśnie około 40 zł, niecałe 40 zł. Gramatura tego produktu to jest 12 gram, czyli no najwięcej do tej pory ze wszystkich tutaj pudrów. No i na koniec mam produkt, który też już trochę ma swoją własną karierę i myślę, że wiele osób go już polecało i że wiele osób już go spotkało na swojej własnej drodze, czyli Paese i mgła pudrowa. Mgła, o, tak to wygląda. Jest to puder też taki kompaktowy. W ten sposób on wygląda. Ta moja mgła pudrowa, ponieważ tak jak mówiłam, ja jestem bladziochem, to jest 11, Light Beige się nazywa. Tych kolorów są chyba 3, z tego co pamiętam, tych różnych mgieł. I myślę, że ta nazwa mgła pudrowa jest tutaj bardzo na miejscu. Dlatego, że znowu, jak sobie popatrzymy nawet na ten produkt tak w opakowaniu, to on jest bardzo taki miałki. Wiecie, to jest taka jedna po prostu tafla. O, tak on sobie wygląda.
I ponownie, ja go sobie tutaj tak o, roztarłam lekko na ręce w tym miejscu. No właśnie, i to jest, jak widzicie, to jest efekt, który mnie w pudrach rozświetlających interesuje, czyli że jak ja sobie rozprowadzę ten produkt, to on się robi taki o, taki po prostu jakby ta cera była zdrowo rozświetlona od środka i taka promieniejąca po prostu nawodnieniem i wszystkim co dobre. Bardzo lubię tę mgłę pudrową. No i ponownie, jeśli chodzi akurat o ten kolor konkretny, czyli 11, to jest dość jasny kolor. I on nawet u mnie, jeżeli bym, wiecie, przegięła, nałożyła go za dużo, to nawet mnie będzie rozbielał, mimo że ja sama w sobie naprawdę jestem bladzioszkiem. I znowu, to jest kolejny puder, który ja używam w ten sposób, że używam go do tego takiego finalnego omiecenia twarzy i, wiecie, wyrównania tego takiego balansu między błyskiem a matem. Jeżeli, wiecie, wcześniej używam jakiegoś pudru, który jest trochę bardziej matujący i setujący. W związku z czym, słuchajcie, były tutaj trzy pudry, które były w kamieniu, no nie, czyli Kobo, Bell i Paese. I teraz ja bym powiedziała, że chyba najbardziej takim błyszczącym i z nich wszystkich jest ten z Kobo. On jest też najbardziej żółty. Potem mamy, jeśli chodzi o żółtość, to tą Ibrę. I ta Ibra ma też te drobinki, o których wspominałam wcześniej, które są bardzo eleganckie i gustowne. I potem bym powiedziała, że Paese, ten puder jęczmienny, jest gdzieś w podobnym, że tak powiem, kolorystycznie momencie, co i Paese mgła pudrowa. Przynajmniej te dwa kolory, czyli puder jęczmienny i Paese 11, chociaż ta Paese 11 być może jest, może ona jest trochę jaśniejsza. No i ten Bell Perfectionist Powder, który przez jakby posiadanie w sobie tego białego elementu jest taki dość rozjaśniający. Słuchajcie, tak wygląda u mnie polecajka pudrów rozświetlających z drogerii. Oczywiście ja sobie zdaję sprawę z tego, że jest jeszcze więcej pudrów rozświetlających z drogerii. Część z nich, zwłaszcza z takich polecajek internetowych, też posiadam, ale albo jestem dopiero w trakcie testów, albo na przykład mi się nie sprawdziły, bo miały być takie, wiecie, super właśnie rozświetlające, a dla mnie już na przykład drobina w tych pudrach była zbyt wielka i taka za bardzo dyskotekowa na co dzień. Więc Podsumowując, chciałam Wam powiedzieć, że to są moje polecenia w tym momencie, ale nie zdziwcie się, jeśli za jakiś czas pojawi się kolejny film, w którym będę Wam polecać kolejne pudry rozświetlające, które już przejdą moje testy i które również będą mi się podobały. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Przypominam Wam o możliwości subskrybowania kanału i zalajkowania tego konkretnego filmu. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Dzięki, pa!